Długa Polana jest stacją narciarską z dużymi tradycjami. To mały ośrodek kameralny położony u stóp Turbacza w Gorcach. Mamy trzy trasy, najdłuższą dla początkujących, która ma około siedemset metrów, drugą dla tych, którzy chcą skosztować sportowej jazdy, pięciusetmetrową trasę i stumetrową trasę dla początkujących do nauki, która jest wyposażona w wyciąg taśmowy. W tym sezonie przygotowaliśmy dwie atrakcje dla najmłodszych. Jest to mini zoo. Oprócz tego mamy dwa tory tubingowe, jeden w lesie, drugi na stoku. Porozumienie narciarskie Tatry Super Ski jest doskonałym przykładem na to, że należy się łączyć, bo tylko wspólna współpraca pozwala na to, by dotrzeć do większego grona narciarzy.